Dziękuję w imieniu obozu, że stawiliście się tutaj za naszą prośbą o to, żeby walczyć o obronę naszego narodu i naszej ojczyzny. Dlaczego się tu spotkaliśmy? Nadeszła chwila w życiu naszego narodu wyjątkowa. Stoimy w historycznym momencie, gdzie zaczyna się walka o przetrwanie jego materii. Czas teraźniejszy zagraża bardziej naszej egzystencji narodowej niż jakikolwiek inny, z którym musieli się zmagać nasi przodkowie. Dzisiaj, w dniu rocznicy odsieczy wiedeńskiej, wspaniałego zwycięstwa polskiego oręża, znów stoimy przed próbą pozbawienia nas własnej tożsamości i wymieszania cywilizacji i kultur, która w swej wielkości nie ma odniesienia w dziejach świata. Stoimy na progu śmierci naszej cywilizacji, najwspanialszej cywilizacji, jaka kiedykolwiek powstała na świecie. Dzisiaj jesteśmy świadkami inwazji cywilizacji islamu. Cywilizacji, która w swym założeniu dąży do zdominowania innych i wprowadzenia własnej perspektywy na świat i na religię. Nikt więcej, jak islamiści powiedzieli, że zdobędą Europę. Że zdobędą Europę i symbolicznie na znak zwycięstwa nad naszym kontynentem powieszą na bazylice Świętego Piotra zielony sztandar proroka. Czy tego chcemy? Czy możemy się na to zgodzić? Nie. W początku dowiedzieliśmy się, że mamy przyjąć 2000 uchodźców, tak zwanych uchodźców. Potem, że to już będą tylko chrześcijanie. Dzisiaj, 2 dni później, dowiadujemy się, że to ma być 10 tysięcy. Potem dowiadujemy się, że ma być wiązanie rodzin, program, że będzie ich 50, 80 albo 100. Za miesiąc dowiemy się, że ich ma być 200 tysięcy, a za pół roku, że milion.
Ten rząd w żaden sposób nie liczy się z interesem narodu. Ten rząd wykonuje zlecenia płynące z Berlina. Czy Polskę stać na taki dobrobyt? Przewodniczący, ale powiem wam teraz coś o Unii. Przewodniczący Komisji Europejskiej, pan Juncker, stosuje wobec Polaków pedagogikę wstydu. Mówi nam, 20 milionów imigrantów macie po świecie. Tak? To ja się go pytam. A kto nas sprzedał w Jałcie? A kto nas zamknął za żelazną kurtyną? Słuchajcie, jedziemy teraz tak. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, niepodległość nam odbiera. Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Tak jak przysyłają nam tych, co teraz mają tutaj przyjechać. Niemcy już sobie wybrali tych, co są najlepsi. Nie bójcie się. Ale słuchajcie dalej. Niemcy przez głosem pani Angeli Merkel mówią nam tak, że jeśli się nie podporządkujemy, to zlikwidują Schengen. No niech likwidują, ale oni nas szantażują cały czas. Ale Martin Schulz był lepszy, bo z ogromną butą do Polaków, do Czechów, do Węgrów, do Słowaków powiedział, że jeśli tego nie zrobimy, to nas zmuszą! Zmuszą nas, rozumiecie?
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jedno, bo nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dobra, jedziemy wszyscy głośno!
Migracji w Polsce razem z naszymi kolegami z ONR-u, koleżankami, było nas 250 osób. W lipcu było nas ponad 1000, a teraz dziękujemy wam, Gazeto Wyborcza, dziękujemy wam, Hanna Gronkiewicz-Waltz, za darmową reklamę. Jest nas 10 tysięcy! Słuchajcie! Uchodźcy rzekomi! 75% uchodźców to mężczyźni! My w Polsce trochę inaczej rozumiemy jak definicję uchodźca, bo u nas uchodzą kobiety i dzieci, a u nich zdrowi mężczyźni! Posłuchajcie! Co się dzieje? Martin, mamy tutaj niemieckie media. Powiedzcie tej świni Martinowi Schulzowi jedno, że my w Polsce mamy takie powiedzenie. Polacy nie pytają, gdzie są wrogowie, tylko gdzie oni, tylko ilu ich nie pytają, ilu ich jest, tylko pytają, gdzie oni są. Gdzie oni są, więc uprzedzamy was. Jeżeli według tej nowej ustawy, choć na metr polskiej ziemi wyjdziecie ze swoimi siepaczami, to będziecie stąd spierdalać szybciej niż Ruscy w 20 wieku. Przekażcie niemieckie media Schulzowi, że tu jest serce Polski, z naszych płuc bije polskie serce, a nie u tych świń na Wiejskiej, które są na każde zawołanie, czy to Merkel, czy Kulczyka, czy Schulza. I pamiętajcie o jednym, to co kolega wcześniej powiedział, dopóki jesteśmy my, dopóki my nie odpuścimy, dopóty będzie Polska, nasza wielka, narodowa Polska, niech żyje! Wielka Polska Narodowa!
Teraz krzyczymy tak! Właśnie dla nich! Nie wiem, czy widzieliście, ale imigranci są już na polskich granicach! Dlatego teraz wszyscy ryknijmy! Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy!
Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy! Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy!
Jeszcze raz, jeszcze raz!
Imigrantów
tu nie chcemy! Łapy precz od polskiej ziemi! Imigrantów tu nie chcemy!